Porque fácilmente ustedes, cómodamente sentados en sus casas, pueden bajar la vida diaria. Este campo es visitado por 2 millones de estudiantes. 2 millones de estudiantes vienen a este campo anualmente. Toda esta gente viene al campo. 2 millones. Entonces muchas veces toda esta gente ocupa las barracas y no podemos entrar a las barracas. Entonces yo hago la explicación y que no pagaban sus horas de trabajo. Ven, esto es una peregrinación. Hay 2 millones de chicos aquí viniendo al año. Los que más vienen son los jóvenes. Entonces, los jóvenes vienen a Berlín y quieren informarse de este periodo. ¿Y a dónde vienen? Pues a un campo de concentración. Porque ellos también tienen vida. Esta gente quiere guerra. ¿Quién quiere guerra? Nadie. Entonces hay que saber de dónde vino la Segunda Guerra Mundial y de dónde han venido 10 guerras en contra de países europeos. Y la segunda, pues la necesidad de la segunda creó los campos de concentración. Cuando se detenga el autocar, bajamos, ¿ok? Si quieren dejar el agua en el autocar, lo dejan. Está haciendo buen tiempo, eso es cuestión de ustedes, ¿ok? El bus se va y nos espera en un parque que está aquí a la izquierda. Entonces, tan pronto se pare el autocar, bajamos. Ok. You can stay here. You are going there. About 2 hours, okay?
Tak.
Okay, thank you. Thank you, ma.
No problem. Thank you. Tylko historia ma się tak, że on po prostu zna drogę na wylot jedną. Chyba nie jeździ po mieście samochodem, bo on zawsze tak każe naokoło, nieważne skąd jedziemy, on każe do tej 111 dojechać. A na przykład z Alexanderplatz prosto byśmy wyjechali, byśmy dużo szybciej i prościej dojechali do Berliner Ringu na północ. Ale to nie jest takie proste, bo on każe skręcić w lewo, potem znowu tniemy z wschodu na zachód miasta, żeby znowu dojechać do tej 111. Kolejna sprawa, 111 się kończy, dojeżdżamy do ringu. Prosto byśmy wyjechali na Oranienburg, czyli na tą miejscowość, w której teraz jesteśmy. Ale nie, on każe skręcić w prawo, bo są znaki Sachsenhausen, tam jest od zeszłego roku remont, jest droga zamknięta. Dojeżdżamy, mamy znaki Umleitung, objazd, ale nie jedziemy tym objazdem.
Potem jedziemy dalej, dojeżdżamy do ronda, gdzie powinniśmy skręcić w prawo. Tam już widzi, że jest zakaz, chociaż w zeszłym roku jeszcze się zdarzyło, że w ogóle tam pojechaliśmy. A mimo, że były znaki zakazu, jedź, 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 no i dojeżdżamy i koniec. No i wyjeżdżamy od tyłka strony w Oranienburgu i w pewnym momencie na światłach, gdzie skręcamy w prawo, widać znaki na Berlin w lewo i powinniśmy z lewej strony przyjechać prosto z tej 111. A wyjeżdżamy jak koziej dupy trąbka, czy jakoś tak. No ale nic. I na koniec wiadukt 3.8 i znowu, jakby nie było, jest to zakaz, a nie znak informacyjny. Znowu trzeba tam... No i tak jest za każdym razem, jak tu jesteśmy. Ale jest śmiesznie. Jest śmiesznie. 12:30, 13:30, 14:30, więc wsadzamy wodę do lodówki, bo troszkę wodę zaczęli kupować i myjemy autobus. Brawo! Wczoraj w środku sprzątałem, więc jest w miarę w porządku. A teraz zrobimy akcję mycia z zewnątrz, bo tu jest nie w porządku. A ponieważ słońce świeci, to co? To umyję pół autobusu, a potem będę musiał przestawić i zaparkować tyłem, bo z tej strony świeci słońce, a w słońcu to się myć nie da. Nie wiem, czy widać, najgorsze to są szyby. To ze środka widać, jakie to jest brudne. No dobrze. Się pauzować nie musimy, więc spokojnie. Potem wracamy już do hotelu prosto stąd. Więc za godzinkę jesteśmy. Ściągaczka, szczota i szmatka do wycierania. No i do boju. Do boju, do boju. No i szyby i środek umyty. Została jeszcze dolna część. I przód, i tył, i cała druga strona. W takich chwilach myślę, jak fajnie musi być jeździć 10-metrówką z Chińczykami. No i cały bok umyty, oprócz chłopaków i kół, to na koniec. I został cały drugi bok i tył. Przodu nie myję, bo jest w miarę czysto od tego deszczu. Najgorzej jest z tyłem zawsze, do tyłu muszę odwrócić.
I do tej strony też muszę odwrócić. I chwilę będę musiał zrobić sobie przymusowej przerwy, bo w słońcu te szyby gorące zaraz i woda od razu paruje. Coś pokażę wam. Mnie normalnie strzela, jak widzę coś takiego. To nie jest samochód czterolatka. Już jakieś naklejki na szybie. I nie są to naklejki Arka Gdynia, coś tam, coś tam, świnia. I się odwrócimy. I wychłodzimy. I jak w komunikacji miejskiej, przystankowy zwolniony, wietrzymy. No i cała strona zrobiona, tył zrobiony. Teraz weźmiemy świeżą wodę i drugą stronę, żeby tą brudną tych szyb nie myć. Wszystkie wnęki powycierane, z tyłem zawsze jest najgorzej. A tam jakiś zaciek został, ale tam to już dobra. Przebolejemy. Tak wygląda silnik. Te paręset koni. Źle nie wygląda. Nic nigdzie z niego nie cieknie. Naprawdę fajnie jeździ. Naprawdę MAN dobre silniki robi. Nie ma co gadać. Do reszty można się czepiać, ale silniki są spoko. Tak myślałem. O, że mi tu wszystko zaraz wyleci spod tej tablicy. No, bardzo ładnie. Tak człowiek z siebie zadowolony jest. Tu ktoś ładnie, ładnie przytrafił. Cały zeszły rok właściwie tym manem jeździłem. Można było powiedzieć, że miałem go na stanie w poprzednim sezonie. A w tym roku to dopiero mój pierwszy wyjazd, ale dobrze, dobrze, dobrze i niedobrze, bo wolałbym Setrą. Ale następny wjazd też manem, więc zobaczymy. Dobra, idziemy zmieniać wodę. Tego wszystkiego jeszcze o felkach, o kołpakach, zapomniałem o oponach. Ta brudna woda idealnie się tu sprawdza. Polecam. Jak się nazywa ta, co dom sprząta? Ta z białą rękawiczką. No ta tamta, perfekcyjna. No, jestem z siebie zadowolony. Oczywiście zgrzany jak świnia, bo ciepło jest, ale nie pada i mam nadzieję, że tak się utrzyma i że padać nie będzie. Przez tydzień, bo jeszcze tydzień mi został.
Gitara, gitara. El gitarra. To co? Idziemy jeść. Chlebek czeka, serek czeka. Trzeba zjeść. No, schody umyłem. Jeszcze deskę zaraz posprzątamy trochę. I tyle. I w sumie wykładzinę wytrzepiemy. I mam nadzieję, że przyjdą, bo już mi się nudzi.